To jest gry Broken Sword The Sleeping Dragon. I będziemy kontynuować naszą rozgrywkę. Przepraszam, ale nie włączyłem mikrofonu na początku. No i mam dla was przykrą niespodziankę.
Cześć! <laughs>
No, potworzyca przyszła.
To ja! Niedziela!
No, tak, ja jutro do szkoły, no dobra. Tak, zakończyliśmy na tym, że zdobyliśmy ten artefakt, taki piękny. Czekajcie, muszę trochę podgłosić. Dobra. No i zdobyliśmy kartę, czyli teraz musimy iść ją użyć, jak zapewne będziecie pamiętać. To jest tam przy tym spalonym ciele. Nie wiem, czy ja teraz idę w dobrą stronę, ale chyba tak.
Dobrze już.
Tak. I tutaj po prostu użyć tej karty. Zero filozofii. Karta dostępu.
Hey, Nico, an elevator.
I wchodzimy tam. Ha, ja nie, myślałem, że muszę nim kierować.
Skusisz się na chipsa?
Nie, nie, nie chcę, jadłem śniadanie. Bo jest rano. Gdzieś krótko po ósmej.
We've a choice of down or down.
Nie, po 9:00.
You know, I've missed you.
Albo po dziewiątej, no dobra.
I've missed you too.
Well, that's settled then.
No, kto tęskni za George'em? Nie lubimy go.
Shall we go?
Nie, bo oni jakieś parą byli, nie?
No ja wiem, ale nikt, nawet z oglądających nikt nie lubi George'a.
Tak?
Tak. A, już możemy kierować dalej, dobra. Zobaczymy na windę. Coś tam się wyświetlało. A, to Niko było, dobra. Jesteśmy w jakiejś kopalni, coś ale Natla Mines Tomb Raider 1 i Anniversary. Ale nie, nie chcę chipsa. No i biegniemy wzdłuż tutaj. Jakieś lampki wiszą u góry, Niko za nami pełznie.
Look at this, Nico.
A ty kierujesz tu George'em czy czym?
Tak, George'em.
What is it, George?
Co to jest?
It's some sort of symbol carved into the stone.
Nie widzę, bo jest rano i słońce nam mi przede wszystkim zasłania.
They must have found it when they excavated this tunnel.
It looks like forked lightning. I wonder what it means.
Beats me.
To zobaczymy to.
It was beautifully carved. It'd look great in my apartment.
Jasne, weź George, jesteś głupi. Zobaczymy to.
No tak.
The stone looked heavy. I certainly wasn't going to pick it up.
Dobra, to czas na zapis. Lecimy dalej.
A to nie jest tak głupia gra tutaj?
Nie rozumiem.
My God!
Nie zdradzaj, tak?
Bruno was right.
Fabuły.
Oh, George!
O, jesteśmy w jakiejś pięknej sali z wężami.
Beautiful!
Fu, nienawidzę węży.
Who could have built something like this?
Te, jak one mają?
More to the point, what's it
Koberki.
Wow!
for?
I tam jakiś latający artefakt jest.
There's a bridge out to the center.
Fajna taka droga.
Let's go see.
Już przypomniałam sobie.
Nic nie mów, szczypiorek.
Dobra, nic nie mówię, ale przypomniałam sobie, ja miałam tu problem.
O Boże. Jakie piękne kryształy, zobaczcie.
I bierzemy to.
George, look at that.
Some kind of column of energy.
Dragon power?
Look inside.
Looks like a stone of some sort.
No bierz to.
W ogóle jestem zła, bo dzisiaj nie mam żadnej, na dzisiaj żadnej gry.
Held in place for thousands of years.
No na codziennie.
Miałam tą drugie Syberię.
A właśnie, ja przeszedłem Mass Effect, jestem załamany.
Whoa! What the hell? Nico, did you see that?
I did, George, but I don't believe it.
Straszna, ale świetna gra. Dwójkę będę musiał mieć, a jedynkę wam polecam. Bardzo. Jakieś prądy są tutaj.
Bizarre.
No bierz to.
It likes you, George.
No to...
At first glance, it looked like a column of plasma.
No dobrze, a to...
But when I looked closer, it seemed there was something trapped inside.
Próbowałam grać, przeszłam całą jedynkę Syberia. Wszyscy mówią, że Syberia fajna.
The surface looked dangerous.
Obejrzałam tą jedynkę, zagrałam, no dobra, przeżyłam.
Fuj. Jest obrzydliwa.
I te... I słuchajcie, ale w dwójkę mnie tak plunęłam chipsem na jego rękę.
Fuj. Na klawiaturę, gorzej.
I dwójkę i to jeszcze na klawiaturę, i to jeszcze na spację.
No.
I tak.
Bierzemy to. No mów, mów.
I w tą dwójkę nie dałam się ściągnąć już w sumie.
George, what just happened?
Prawie byłam 3 czwarte, przeszłam, ale stwierdziłam, że nie.
It was solid a moment ago.
I teraz ściągam sobie, ściągam,
I don't know. It's weird.
Lost
zamawiam
What did you
Horizon.
sobie
take?
It just looks like a flat slab of rock with some kind of symbol like an
trzecią część półwózek.
A nie musisz się tak drzeć, bo to słychać, wiesz?
omega on it.
Ale ja tak mówię, na co dzień.
So what's a slab of rock doing inside a column of strange power?
Mhm. Nie, trochę ciszej. <clears throat> Dobra, nie
And why couldn't I get it?
Beats me.
wpieprzajmy się w dialogi.
Charisma?
Watch it, fella.
Aha, dobra, zapisujemy. I wychodzimy stąd, z tej specyficznej sali.
A wziąłeś tam to?
Tak, kamień Omegi.
The stone had an omega symbol on its surface.
Jakiś taki dziwny, bo Omega tak nie wygląda do końca. Dobra. Aha, jakaś animacja.
What the heck was that?
Uważaj.
What's going on? Those guys are terrified. It's only one man.
O, jakiś czarodziej.
Why are they running?
Lubię czarodziejów.
To jest ten.
To.
Na R.
Nie jest Susarro.
George, quickly, someone is coming up in the elevator.
Susarro jest...
Uważaj, tam gdzie...
Oh, no. It's Cesaro.
A, Quick Time Event.
Got his girlfriend too.
Cezary, co?
Nie, Susarro wjeżdża na windzie.
Nico, we don't have time to get past the elevator. Find somewhere to hide.
Cóż, mam nim kierować teraz? Mogę czy nie? Nie wiem.
No super.
Hold it there, you two.
A.
Shall I kill them now?
Nie, nie musisz mnie zabijać.
Yes, they are becoming more than an irritation.
A.
Wait!
Też to miałam problem.
Hahaha. Dobrze, że go zabili. Każdy się cieszy zawsze w komentarzach, pisze, jak umiera George.
What the heck was that?
Fuj.
What's going on?
O, przestań,
Those guys are terrified.
Znowu.
nieprawda.
Prawda, to co to jest?
Nie wiem, co to jest, ale to
It's only one man.
Obrzydliwiec.
nie jest moje.
Why are they running?
To ty tak mówisz, ty.
Ja się na pewno... To nie nagrywaj ze mną.
To ty chciałeś, żebym tam nagrywała dzisiaj.
George, quickly, someone is coming up in the elevator.
Tak, bo trułaś mi dupę.
Tak, bo dzisiaj nie mam żadnej gry.
Oh, no. It's Cesaro.
No bo co to ją...
Got his girlfriend too.
Wiesz, to jest sens właśnie, że przechodzisz grę.
Nico, we don't have time to get past the elevator.
Kończysz ją.
Jeszcze raz odpowiem.
Find somewhere to hide.
No, na dół. Noż cholera, no.
Ah, Stobart.
Znowu spadł.
I have had enough of you and your meddling girlfriend.
Dobrze, kończę nagrywanie z tobą. Za chwilę. Zaraz do was wracam, jak już będę sam.
That's a shame. Oh, by the way, I adored the show.
Tylko skończy się ta animacja.
So glad you could come. Goodbye.
Dobra.
What the heck was...
Dobra, i zaraz do was wracam, jak już jej nie będzie.